Dzień dobry. Dzisiaj kontynuujemy temat dotyczący dropshippingu, konkretnie dropshipping a VAT. Dla przypomnienia mamy dwa modele dropshippingu, usługowy i sprzedażowy. Więcej szczegółów o tych modelach sprzedaży mówiłem w poprzednich materiałach. Podstawowym zwolnieniem, czyli furtką, żeby uniknąć podatku VAT, jest zwolnienie podmiotowe do 200 tysięcy obrotów. W każdym modelu można je wykorzystać, tylko zakładając, że w modelu sprzedażowym do wartości obrotu, która jest liczona do tego zwolnienia z VAT-u, doliczamy wartość towarów, zwolnienie to będzie miało marginalne znaczenie. Dodatkowo w modelu sprzedażowym ze zwolnienia z VAT nie może korzystać sprzedawca oferujący m.in. komputery, wyroby elektroniczne i optyczne, ogólnie kosmetyki, urządzenia elektryczne czy nieelektryczny sprzęt gospodarstwa domowego w przypadku klasycznej sprzedaży internetowej. Jest możliwość zwolnienia z VAT-u w przypadku sprzedaży towarów takiego modelu mieszanego, czyli ja kupuję bezpośrednio, załóżmy od Chińczyka, sprzedaję w Polsce, a naliczam VAT tylko od swojej marży, która jest moim zyskiem. W modelu usługowym sytuacja jest podobna, tamte zwolnienie ma troszeczkę większe znaczenie, dlatego że VAT naliczam tylko od faktury, którą wysyłam do sprzedawcy towaru. Ale z uwagi na problemy w obrocie takim celnym, transgranicznym, też te zwolnienie ma swoje ograniczenia. Dziękuję bardzo za uwagę, zapraszam do kontaktu i subskrypcji.